Energa z grupy Orlen organizuje projekty, które są nie tylko projektami marketingowymi, ale takimi, które chcą też wpływać na świat, na edukację, na to, jakich nawyków będą uczyły się dzieci. Stąd realizujemy projekty jak Planeta Energii, ale też Drużyna Energii, w których obok zadań takich merytorycznych związanych z przedmiotem danego projektu uczymy też, czym jest zrównoważony rozwój, dlaczego warto korzystać z odnawialnych źródeł energii. Organizując projekt też zwracamy uwagę na to, żeby nagrody i gadżety były przygotowane w zrównoważony sposób, żeby korzystać z lokalnych polskich dostawców. W taki sposób, żeby ta kategoria, w której startowaliśmy, Game Changer, pokazać, że takie projekty, które są z pozoru marketingowo-reklamowe, mogą też od początku do końca być wymyślone jako te, które same sobą również realizują istotę ESG. Jeżeli chodzi o projekty edukacyjne jak Planeta Energii czy Drużyna Energii, to stawiamy właśnie na rozwój młodego społeczeństwa i tą świadomość środowiskową po to, żeby dzieci od najmłodszych lat uczyć tego, że nawet ich najmniejsze działanie ma wpływ. Czy to przez kulturę fizyczną, ruch, różne formy ruchu, zabawę, po prostu żeby być zdrowym, czy właśnie to zwracanie uwagi na najmniejsze nawet nasze działania, które mają wpływ na środowisko, czyli to, czy marnujemy wodę, czy jednak nie, gdzie kupujemy, jakie kupujemy rzeczy, co konsumujemy, ale też to, że taka przyroda, której możemy pomagać swoimi małymi działaniami, jest tuż za progiem naszego domu i nie musimy jechać w egzotyczne strony, żeby móc podziwiać polską przyrodę i też się nią zachwycać.